Jest taki shoter, który zrobił, no fajny ten, Adinex shoty, tak. Ciebie, mordo, pochwalam, chcę cię pochwalić w chuj. Adinex shoty.
Amadeuszu, w takim razie pytanie do ciebie. Przeciwnik ma nad tobą przewagę wzrostu i zasięgu. W jaki sposób masz zamiar przebić tę barierę?
No, on ma dłuższe ręce, ale ja mam dłuższego penisa i myślę, że to jest wystarczająco.
Nie wiem, czy ktoś kiedyś tak powiedział, ale penisy nie walczą, tak?
Taki żarcik to był. No co, wchodzę w niego jak dzik w żołędzie i tyle, no. Ogólnie to ćwiczyłem teraz głównie parter, ze względu na to, no, że tam w stójce sobie jestem pewny, że sobie poradzę, a tam nie chciałem się w jakąś klątwę złapać w parterze, także jestem spokojny. Ciężko przepracowałem ostatnie już ponad 6 tygodni, wiem, że to krótko, ale naprawdę intensywnie, także pełen luz.
Okej. Adrian, w takim razie pytanie do ciebie. Tak jak już mówiłeś, wiele osób jest negatywnie nastawionych do twojego przeciwnika. Czy to tak, że masz z nim jakiś problem personalny, czy podchodzisz do tej walki czysto sportowo?
Ja generalnie podchodzę do tej walki czysto sportowo. No, nie wiem, jakiś on dziwny jest ten gość. Nie znam go prywatnie, w sumie widziałem go w życiu z dwa razy. No tak jak powiedziałem, no jest taki dziwny. W sumie ja bym, jeżeli jest taka możliwość, bo myślę, że zasługuje na to, jest tutaj Dawid Ambroziak, Ambro, tutaj na sali, ja bym go w ogóle tutaj wywołał na chwilę, może on by... O, Ambro, chodź na chwilę, może ty wypowiesz tutaj kilka słów, z racji, że cię zastępuję w tej walce. Brawa w ogóle dla Dawida. Bo Dawid, jak wiecie, zastępuje go, Dawid miał walczyć, ale niestety poprzez jego kontuzję nie zawalczy. To może powiedz kilka słów o siebie tutaj.
Znaczy, nie wiem, co ja miałbym tutaj dodać. No, gratulacje dla Adriana, że przyjął to wyzwanie na 2 tygodnie przed galą. No, Kasjusz jest od niego dużo wyższy, dużo też cięższy. Kiedyś się bił w boksie. Więc no tutaj po prostu masz jaja, no. Masz jaja. Kasjusz nie chciał podjąć wyzwania tam z innymi przeciwnikami swojego wzrostu tam w swojej wadze. Mówi, że jesteśmy kurduplami.
Przecież kolega twój, który mnie zaatakował na sesji zdjęciowej, dostał propozycję, ponoć odmówił. <laughs> Więc jak nie przyjąłem? Ja przyjąłem. Wojtek do mnie zadzwonił, przyjąłem walkę. Ponoć się ten kurwa zesrał. No ja powiedziałem, że z tobą zawalczę w MMA. I ponoć odwołałeś. Powiedziałeś, że kurwa za mało masz czasu, no i nie przyjąłeś walki. Chłopie. Chłopie, kurwa, co ty wkręcasz? Wojtkowi powiedziałem, że mogę z tobą walczyć, także zamknij ryj, kurwa. Pajacu jebany.
O, drodzy Państwo, tutaj nie, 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 proszę, proszę, proszę.
Dobra, panowie, no stop, stop, ej, stop, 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 odejdź, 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 stop, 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 stop.
Powstrzymać, proszę, proszę. Nie, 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 nie.
Słuchajcie, Kasjusz lubi sobie po prostu zmieniać fakty.
No co, nie było tak, Wojtek? Przyjąłem walkę. Na początku mówię, że z no-name'em nie będę walczył, potem przyjąłem.
Dobra, spokojnie.
Posłuchaj, na grupie publicznej zawodników
A ty po co? Teraz
Dobra,
na
kurwa tam w
Krea.
Facebooku w Palancie oficjalnie Wojtek
pięciu musicie być? Miałeś swój
Dobra.
napisał.
czas, kurwa, to powiedziałeś, że się boisz walki ze mną. To na chuj tu teraz jesteś.
Posłuchaj, kondonie, obsrałeś się i każdy, kto tutaj jest, wie o tym.
Dobra, Krea, siadaj. Siadaj, Krea, siadaj, siadaj. Siadaj, Krea.
Publicznie było wszystko napisane.
Dobra, zamknij japę.
Dobra, daj. Siadaj, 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 siadaj.
Słuchajcie, Kasjusz lubi sobie pogadać, lubi pierdolić głupoty.
Ej, ej, ej!
Dobrze.
Ej, ej! Co było? Dobra, wyprowadźcie tutaj panów, wyprowadźcie ich, wyprowadźcie ich.
Ja może nie tylko w MMA, ale i w koszykówce.
Wyprowadźcie ich, proszę.
<laughs>
Wyprowadźcie ich.
Pajaców jebanych, kurwa.
Wyprowadźcie panów tutaj, proszę.
Chuj ci w dupę, pajacu, dostałeś propozycję, to kurwa mogłeś przyjąć, pajacu, a nie teraz świrujesz, kurwa.
Koniec, ciszej, ciszej! Siadaj, ciszej! Kasjusz, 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 koniec. Koniec, Kasjusz, siadaj.
Ci cioto jebana.
Siadaj, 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 siadaj.
Cię kurwa
Siadaj!
Prosimy o spokój, prosimy o
dojadę, psie jebany.
Dobra, spokój.
spokój!
Ci pizdo pierdolona, która atakuje kurwa z tyłu, cwel jebany.
Wycisz mu mikrofon, proszę.
Ale z
Dobra, Kasjusz, siadaj, koniec. Koniec,
Prosimy o spokój.
przodu dostałeś.
siadaj, siadaj.
To nie jest dobry trend z tymi rzutami butelkami,
Siadaj. Siadaj, siadaj.
Cwele jebany, a teraz zaskoku.
szklankami.
Daj ten mikrofon.
To
Dosyć, dosyć,
Siadaj.
jest jego najlepszy kurwa atak, z zaskoku cwel pierdolony.
dosyć.
Dobra, siadaj. Dobra, jakbyście mogli, wyprowadźcie
Chuj ci w dupę, pajacu
Dosyć, dosyć,
panów.
jebany.
dosyć, dosyć. Wystarczy.
Sam zobaczysz, jak się to skończy. Kasjusz, mogę?
Agresor został wyprowadzony z sali. Kontynuujmy konferencję.
Jeszcze chciałem tylko powiedzieć, że no Kasjusz po prostu lubi gadać głupoty.
Dobra, nie, siadaj, Dawid, siadaj, siadaj. Już koniec, proszę ciebie.
Ale tylko dokończę, tak?
No.
Tak, bo na przykład Kasjusz w internecie stara się wszystkich tak jakby nakręcić na to, że ja mogłem rękę sobie połamać specjalnie po to, żeby nie walczyć z nim.
Gdzie tak powiedziałem?
Czy to byłoby rozsądne?
Był to nieszczęśliwy wypadek i...
Czy to byłoby rozsądne?
Chłopie, kurwa, to ty nakręcałeś w internecie, pierdoliłeś głupoty, na Instagramie do mnie użyłeś brzydkich słów i ci powiedziałem, że od tego momentu ciebie nie szanuję, kurwa. Dobrze wiesz, że cię delikatnie traktowałem, kurwa, pomimo że pierdoliłeś głupoty w internecie na żywo, a na swoim, kurwa, kanale to wiadomo, zmontujesz, kurwa, i fajnie wszystko to dodasz. A jak cię Wojtek, kurwa, zadzwonił na live'ie, to się wyjebałeś, głupoty pierdoliłeś, że jakieś fabuły odgrywałeś, bo ci, kurwa, nie wyszło w programie, bo cię, kurwa, ośmieszyłem, że trafić nie możesz, a, kurwa, wszechstronnym takim zawodnikiem, kurwa, niby jesteś. No to gdzie to pokazałeś?
No kontuzja na razie nie pozwoli mi ci pokazać, ale
No ale no kurwa w
Dobra, słuchaj.
poczekaj jeszcze chwilę.
programie też mówiłeś, że byłeś wszechstronnym zawodnikiem, to gdzie to pokazałeś? Ani razu kurwa mnie nie trafiłeś? To po chuj
Dobrze, panowie,
Ale jeszcze nie mam okazji ci pokazać.
próbujesz ty.
No bardzo chciałem, wiesz?
No to miejmy nadzieję, że będziesz miał okazję, kurwa.
Za bardzo chciałem, za bardzo trenowałem, połamałem rękę.
Wszystkich was po kolei, kurwa, mogę wyjaśnić i tyle, no.
Co się odwlecze, to nie uciecze. Jak nie w klatce, to na ulicy.
Zapraszam, kurwa, po kolei, bo w grupie tylko jesteście mocni i tyle, kurwa.
W tym momencie ta dyskusja nie ma sensu. Dawid jest kontuzjowany, rozstrzygnięcia tego konfliktu jeszcze się nie doczekamy. Dawidzie, wracaj szybko do zdrowia i być może zobaczycie się w klatce na kolejnych galach.
Dobra, ja to jeszcze podsumuję, bo to trochę tak za dużo dymów.
Uspokójmy się, tak? Proszę, Adrian, no.
No podsumowując, no ja przyjąłem tą walkę. On jest ode mnie 20 kilo cięższy, około 18 cm wyższy. Ja się go nie boję.
Mam nadzieję, że ja załatwię ten konflikt w tym oktagonie za nich wszystkich.
Dobrze, w takim razie Kasjusz, pytanie do ciebie.
Ja chciałem tylko jeszcze powiedzieć tutaj, bo Kasjusz mówi, że były rozmowy też tutaj z kolegą, który właśnie rzucił butelką. Były rozmowy. Adrian Polak pierwszy przyjął to wyzwanie. Myślę, że Kasjusz no, też by to przyjął, bo rozmawialiśmy tutaj. Powiedział, że już później powiedział, że może być, ale Adrian Polak tutaj przyjął to wyzwanie. Może kiedyś Oktagon to też zweryfikuje, jeżeli chcieli kiedyś się zmierzyć, to tutaj no jest do tego na pewno podstawa.
Przyjąłem od razu, no stary.
Dobra.
Zadzwoniłeś 5 minut i przyjąłem, no nad czym się tu zastanawiać, walka to walka, no.
Dobrze, więc Kasjuszu, teraz pytanie do ciebie już na spokojnie, chwyć mikrofon. Miałeś okazję, tak jak mówisz, oglądać walki, poprzednie walki Polaka, mówiłeś, że no, tam się nie namęczył, z tobą będzie miał cięższą przeprawę. Co jest jego najsilniejszą stroną, co jest jego najsłabszą stroną według twojej analizy?
Nie wiem, najsilniejszej żadnej nie widziałem. Po pierwszej walce wiem, że dużo mówił, że zajebiste ma umiejętności pięściarskie. No z Magicalem jak walczył, no to jak zobaczyłem tą walkę, no to sobie pomyślałem, że prawą rękę by mogli mi przywiązać i lewą bym go rozpierdolił w boksie, nie? Także takie ma umiejętności jak dla mnie, no po prostu.
Słuchaj, no tutaj przyznam rację, bardzo się zestresowałem, to była moja pierwsza walka i co prawda nie pokazałem zbyt dużo w tym oktagonie. Mimo wszystko walkę wygrałem, jednak tak, przyznam, bardzo słabo mi poszła ta pierwsza walka. Nie ma tutaj co ukrywać, ja też nie mam co ukrywać, bo stres mnie totalnie zjadł. Nie pamiętam nic z walki, pamiętam, że jak ukończyła się walka, to spytałem się znajomych, czy wygrałem, czy nie, bo nawet nie wiedziałem, jaki był werdykt. Jednak mimo wszystko, no, Kasjusz czuje się taki pewny, jednak znamy wszyscy, wiemy, jaki jego tryb życia wygląda. Nawet ostatnio występował sobie tam w Warsaw Shore, pewnie też chlał. A ja może...
Cały styczeń chlałem, jak się dowiedziałem o walce z tobą, również zaprzestałem treningów. Powiedziałem chill out, kur.
No dobra. No dobrze, no to chill out. No to świetnie, to teraz pokażesz wszystko w oktagonie.
Adrian, jak bumerang powraca temat Dawida Ozdoby. Czy kiedyś zobaczymy walkę Polak-Ozdoba?
Słuchajcie, ja nie wiem w ogóle, czy jestem zgadzać się tym gościu, on w ogóle wyszedł z psychiatryka. Słuchajcie, ja wam powiem szczerze, no <clears throat> ja chciałem z nim walki, truł mi dupę. Powiedziałem, że przyjmuję tą walkę i chciałem tej walki, naprawdę. Mówię, kurde.
Adrian i Arek, te pytanie chciałbym zakończyć, nie? Po prostu już.
Też mi się wydaje, że to bez sensu po prostu. Ja jeszcze chciałem tutaj coś powiedzieć, czego generalnie nie miałem zamiaru, ale powiem, jak już jest podkreślono.
Do was.
Tak, Amadeusz, widzimy się na czwórce.
Do it, do it.
Także dostaniesz to, czego chciałeś, tylko jak dostaniesz baty po Dawidzie, pozbieraj się i obiecuję ci, że widzimy się na czwórce. Cieszysz się?
No w chuj, widzisz chyba, widziałeś szczęście w moich oczach, nie?
Przygotuj się. Przygotuj się.
Nie bądź się.
Przygotuj się. Bo będzie jazda.
Cieszę się w hej.
Czyli rozumiem, że poniekąd stało się to już sprawą oficjalną.
Tak, przyjmuję wyzwanie. Już miałem od dłuższego czasu.
W końcu, kurwa! Znalazłeś jaja między nogami i przyjąłeś walkę z nim?
Słuchaj, ale poczekaj, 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 zanim się oplujesz, chciałem tylko powiedzieć jedną rzecz. Nie przyjąłem tej walki wcześniej dlatego, bo nie byłeś nic wart. Rozumiesz, przygotowania do tej walki kosztowałyby więcej niż to, ile bym za ciebie dostał.
To czemu twój rywal to przyjął?
Bo w tym momencie... Słucham? Rywal?
To czemu twój rywal zamiast wziąć rewanż, wziął walkę ze mną?
Bo mój rywal...
Czekaj, czekaj, czekaj. Żeby nie było.
Skoro nic nie byłem warty.
Żeby nie było. Pytasz teraz, dlaczego my walczymy teraz na trójce? A nie ty z nim? Tak?
Tak.
A to moja wina. Ja miałem mieć walkę z Adrianem.
No ale nie, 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 nie.
Ja chciałem już z tobą walczyć.
No, ale patrz, on mówi, że ja nic nie byłem warty, więc skoro byłbym nic nie warty, jeśli chodzi o finanse, to byś nie wziął ze mną walki.
On nie miał wpływu. Nie, słuchaj. On nie miał wpływu na to, że my walczymy. On chciał do samego końca ze mną walczyć, ale ja wybrałem ciebie.
Ja wiem, że on chciał z tobą walczyć, ale ty mówisz o innej rzeczy i ja z Polakiem gadam o innej rzeczy.
A to sorry, to.
Ale zrobiłem też to, że chciałem potem z tobą, już mówię, zawalczę z tobą na tej trójce, ale już się dowiedziałem, że masz walkę z Dawidem. I to było dokładnie, pamiętam, jak już w listopadzie, październiku. I tak było właśnie.
Wiesz, że czeka cię wpierdol na czwóreczce.
Dobra,
Dobrze, może teraz...
Słuchaj.
Dobra.
w takim razie chciałbym oficjalnie ogłosić, że walka Amadeusz Ferrari kontra Adrian Polak
Ja miałem czwórkę też z WF-u, więc szybko biegam, uważaj.
na Fame MMA 4.
Okej, tak więc może odejdźmy teraz...
Mogę tutaj zaproponować face to face.
Ja z nim?
Tak.
No dobra.
Że teraz?
Tutaj?
Tylko chodź się przed stół, tak. Idź tam. Idź się przed to. Czekaj, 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 czekaj. Cofnij się, cofnij się, cofnij się. Dobra, dobra, spoko. Są emocje.
Nie ma emocji, cieszę się w chuj, kurwa, nie? Że w końcu znalazł jaja między nogami.
Uważaj, żebyś ich nie zgubił w oktagonie. Dobra.
Jednak jakie jest twoje nastawienie do samego Adriana Polaka?
Nie wiem, nie znam go. Wejdę do ringu i go rozjebię po prostu. I tyle. I potem mam nadzieję, że Dawidek wyzdrowieje i zawalczymy albo na czwórce, albo jak nie wyzdrowieje, to na piątce. Głównie na tej walce mi zależy. Za dużo słów padło i głównie dlatego tutaj jestem.
Więc głównie chciałem zakończyć ten konflikt, seks na plaży, potem bzdury gadał, więc głównie tutaj się znalazłem, żeby zawalczyć z Dawidem Ambro i zakończyć ten temat. Wyszło, że walczę z Polakiem, wejdę go, rozpierdolę, chyba że mi się Hollywood włączy, to trochę się z nim pobawię.
Ja tylko dodam, że po face to face mamy chwilową przerwę i Isamu, DJ Palasite, Monika Godlewska, Marta Linkiewicz, bonus BGC i Taksi Złotówa.
Bo do tanga trzeba dwojga.
Prawie mi, czejku, wylizałeś nos.
Akurat jak sobie odpalicie tego shota, bo Dawid w odcinku powiedział, że przesunął mnie samym wzrokiem, to na początku słychać, jak Boxdel mówi, przejdźcie troszeczkę w prawo bądź w lewo. Cześć, no w lewo, przejdźcie trochę w lewo. Mówi to, jak odpalicie tego shota, także kolejne kłamstwo, że mnie tam ostatnio wzrokiem przesunął, to Boxdel nam przekazał.
Słychać strzały 1-10.
Możecie sobie obczaić.
Bonusie, drogi bonusie kochany, czy wraz ze spadkiem masy, który jest widoczny no już u was obu, czy nie spadnie także siła? Nie braknie mocy lują ogłuszaczom i kołowrotkom? Nie boisz się?
Nie no, wiesz co, tak jak ja już powiedziałem wcześniej, ja głównie trenowałem siłowo do tej walki. Też miałem treningi takie typowo na macie, ale głównie siła dlatego, żeby wjechać, żeby od razu Louis Ogłuszacz zakończył walkę, jak nie to dopierdolę kołowrotek. No i już nie ma chuja na Mariolę, nie?
Z bonusem to jest co konferencja nowy tekst, o, no wiadomo. W takim razie przejdźmy do Isamu. Isamu, pytanie do ciebie. Mówiłeś na ostatniej konferencji, powtarzałeś to wielokrotnie, że nie ma szans, żeby twój przeciwnik cię pokonał, bo po prostu nie ma tyle siły i umiejętności, co ludzie, z którymi trenujesz, co twoi sparring partnerzy. Czy nadal uważasz, że Daniel nie jest w stanie ci zagrozić na żadnej płaszczyźnie?
No musiałby mnie tak strzelić, żebym po prostu odjechał. I jak tak zrobi, to ma szansę. Ale nie zrobi.
Ale uważasz, że nie ma szans, czy?
Nie zrobi. Znaczy uważam, że mu nie dam tego zrobić. Nie dam mu takiej satysfakcji, po to trenuję ciężko, żeby wygrać.
Daniel, a gdzie ty upatrujesz swoje szanse na zwycięstwo? Stójka czy parter? Ilość memów po pierwszej konferencji przekroczyła najśmielsze pojęcie. Czy cieszy cię ilość uwagi, jaką generuje wasza walka?
Wiesz co, ogólnie to mnie to ostro jebie, wiesz? <laughs>
Teraz już wiem.
Ania, podnieś moją torebkę, niech ona nie leży na ziemi. Jakie było pytanie jeszcze raz?
Czy cieszy cię uwaga, czy cieszy cię jakby zasięg, który generuje ta walka?
Wiesz co, nie dziwi mnie to w ogóle.
Nie dziwi cię to, ale pytam, czy cię cieszy?
Nie. Wiesz co, też nie wiem, no, lata mi to.
Okej, czyli tak specjalnie ci na tym nie zależy, tak? To jest dla ciebie normalne, to jest...
Nie. Tak, dokładnie tak.
Każdy dzień, okej, w porządku. I tutaj, i na galach pytanie, czy na wyjście w Łodzi przygotujesz coś specjalnego? Możemy się tego spodziewać po tobie?
Ale chodzi ci o utwór, czy jak?
O utwór, o sposób wyjścia, no powiedzmy sobie szczerze, oczekiwania są duże.
Nie no, wiesz co, no wychodzę do utworu rockowego, a jak będę wchodził, to będę chodził na dwóch rękach, nie?
Okej.
A jak się uda, to na jednej, nie?
<laughs> Dobrze, no to już powiedzmy sobie szczerze, są takie rzeczy, które się fizjologom nie śniły.
A jeszcze chciałem jedną rzecz powiedzieć, jebać stare kurwy, nie?
Ale to w związku z czymś konkretnym, czy tak ogólnie?
No właśnie, w związku z czym bonus to było?
Ogólnie jebać stare baby.
Bonus równa się oglądalność. Dobrze. Marta, w takim razie pytanie do ciebie. Na jakiej płaszczyźnie ty planujesz rozstrzygnąć tę walkę? Stójka, parter?
Powiem ci tak. Stójka parter?
Aha.
Nie wiem, zobaczymy w praniu. Ale planuję ją zbesztać totalnie, szczególnie po tym, co ostatnio odstawiła, bo ja miałam do niej neutralny stosunek, a po tym, co odstawiła, naprawdę nie ma w tym momencie, ja nie mam do niej żadnego szacunku. I naprawdę jestem nakręcona w tym momencie.
Ty nie miałaś szacunku do siebie.
Zamknij ten łeb, kurwa! Co ci powiedziałam? Zamknij ten łeb!
Czyli już nie ryj. Dobrze.
Nie, już nie jest ry.
Kochanie, troszeczkę, wiesz co, ostatnio za dużo krzyczałaś.
Wiesz co, gówno, gówno wiesz. I zamknij łeb i tyle w temacie.
Wszyscy wiedzą, że lubisz mieć pełną buzię.
Szczekaj, szczekaj!
Wszyscy lubią mieć pełną...
Chuj ci w łeb!
Daj, daj dokończyć. Wszyscy lubią, wszyscy wiedzą, że lubisz mieć pełną buzię.
Zamknij ryj!
Więc masz, łap kaszankę. Kaszankę. I teraz zamknij ryj i kaszanka do buzi.
To było jajko, głupia szmato!
Narzędzie zbrodni.
Dostałaś jajem, głupia szmato! Ciągnij pałę!
Dobra, dobra, słuchajcie, proszę wszystkich o spokój!
Prosimy o spokój!
Cisza! Cisza! Dobra, dobra. Marta, Marta! Cii. Marta, cii.
Przepraszam, proszę, proszę.
Cii. Spokój, spokój. Dobra, dziewczyny, cisza! Dziewczyny, cisza! Dziewczyny, cisza! Cisza, cisza, proszę o ciszę.
Spokojnie, spokojnie, proszę o spokój!
Michał jak kask założył. Dobra, dobra. Marta, już spokój, spokojnie.
Boxdel wygląda jak Crazy Frog teraz.
Monika.
Jak Crazy Frog.
Już spokojnie. Są panowie, krzesła latają, bonus żyje. Jajka poleciały.
Jeszcze mamy parę pytań do zadania. Czy będziemy w stanie kontynuować konferencję?
Tak, jesteśmy w stanie, już jest spokój.
Poleciały kaszanki.
Poleciały kaszanki.
Można kontynuować, uratowałem bonusa.
To jest...
Kaszanka była specjalnie po to, bo wiemy, że Marta za często zbytnio szczeka, więc chciałam zatkać jej tym razem ryj. Więc kaszanka do ryja i ciągnij pałę.
Słuchaj, nie pleń się tak, bo jeszcze sperma ci się odbija z imprezy.
Dobrze, po tym jak już ustaliliśmy, co się komu odbija z imprezy, przejdźmy do kolejnego pytania. Bonus. Na tej gali walczy twój kumpel Body Christ, z którym przeżyłeś wiele dobrych i złych chwil. No pytaliśmy go, czy z nim trenujesz, czy go wspierasz. No pytanie teraz do ciebie, czy wspierasz go w walce z Mnichem? I kto według ciebie wygra tę walkę, bo znasz obu.
No wiesz co, no nie znam obu, nie? No bo na mnicha mam wyjebane, nie? Więc no co mam powiedzieć, mam nadzieję, że Krzysiu rozpierdoli mu głowę, nie? 2 dni przed walką parę ciosów mu pokażę i mam nadzieję, że zastosuje te ciosy, a mnich pierdolnie, myślę, barana o ścianę, nie?
Okej, czyli jakby jesteś w 100% za Body Christem. Bunia, dobrze. Chwaliłaś się, że masz największe zasięgi w Polsce poza Robertem Lewandowskim.
Bo to prawda.
I teraz pytanie, czy jakby poza tym konfliktem, który w tym momencie już bardzo mocno rozgorzał, to jest dla ciebie właśnie sposób na jeszcze powiększenie tego zasięgu, bo przecież sama przed chwilą mówiłaś, no.
Nie, wiesz co, to wszystko dzieje się tak szybko i tak automatycznie. Ja nawet nie przywiązuję do tego wagi. Tak po prostu się dzieje, bo tak ma być. Sam zamknij pizdę, pizdo, kurwa, jak się odnosisz do mojej koleżanki. Chuj ci w łeb. Dobra, rej, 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 weźcie go stąd, wyjebcie go, wyjebcie go. Dobra, rej! Ale zamknij łeb, ja teraz mówię, nie wchodź mi w zdanie, wieśniaku niewychowany. Sama zamknij pizdę! Ej, mogę dokończyć, czy jednak nie?
Drodzy Państwo,
Czy jednak patologia będzie wchodzić mi w słowo?
prosimy publiczność o zachowywanie się, tutaj się dzieje konferencja, a nie tam.
Weźcie to, wyjebcie, wyjebcie to barachło! Wyjebcie to barachło! Dobra, rej! Dobra!
Dobra, od tego momentu proszę o ciszę, bo...
Spokojnie, spokojnie!
Dobrze, jeszcze 5 sekund, bo jeżeli po 5 sekundach jeszcze będą jakieś przekrzyki pomiędzy trybunami, to proszę ochronę o wyrzucenie.
No ale nie, naprawdę cisza już prosimy.
Zuzia, Zuzia, cichutko.
Dobrze.
A teraz, moi drodzy, jedno ogłoszenie, które chciałbym ogłosić, mianowicie swój pierwszy koncert w życiu na naszej gali Fame MMA zagra kamerzysta.
Brawa!
Brawa dla kamerzysty.
Dlatego słuchajcie, są jeszcze
Jest to oficjalne ogłoszenie.
miejsca przy scenie. Są miejsca przy scenie, jeżeli chcecie zobaczyć, jak kamerzysta z bliska gra swój pierwszy koncert, no to zapraszamy, bo są to idealne miejsca.
I chcę powiedzieć, że to nie jest zwykły koncert, ponieważ to jest pierwszy koncert kamerzysty. Tak więc znając po prostu Marka oraz kamerzystę, to na pewno będą chcieli pokazać się jak najlepiej, tak więc będzie naprawdę no, zajebiste wydarzenie.
To będzie ognisty koncert i będzie moc.
A tymczasem niespodzianka wjechała.
Tak, Bonus, zapraszam cię, bo nie jestem pewien, czy ta taczka wytrzyma 130 kg marchewek, dlatego chciałbym przeprowadzić tutaj mały test.
Złotówa wjechał tutaj. Może...
Nie wiem, czy to będzie crash test. Zapraszam cię, Bonus, sprawdźmy, czy to wytrzyma. Jeżeli po walce będziesz chciał zakończyć karierę, mam dla ciebie takiego koguta, będziesz mógł jeździć na Uberze.
Chodź bonus, chodź bonus. Wielkie brawa dla bonusa.
Wiesz co, pójdę z sympatii do ciebie, tak normalnie miałbym na to wyjebane.
Dawaj, sprawdźmy, czy to w ogóle wytrzyma.
Właśnie, DJ, czemu ty mi nic nie kupiłeś? Oni co chwilę coś kupują, a jak taki down tutaj zawsze przyjeżdżam, ani jakiegoś achievementu nie dostanę, ani jakiegoś prezentu. Przecież ty masz siana.
Ej, tutaj masz mikrofon, tu, Daniel, chodź.
Wiesz co, Szymon, no ja się skupiam na walce, nie chcę tam nic kupować ani nic takiego. No, wydaje mi się, że no jeżeli to jest wydarzenie sportowe, w jakimś stopniu związane z show, mógłbym, ale po co?
Jakiegoś ducha czy coś.
Ewentualnie po walce. Słucham?
Jakiegoś ducha byś mi kupił czy coś.
Nie, nie, nie. Mówiłeś o zgoleniu brody. Jeżeli bym wygrał, to ewentualnie może maszynka, ale to już po walce.
O!
Ale to poczekaj, to zrobimy tak, że skoro ja bym miał prezent dla ciebie, bo jakiś follow-up to jest do tego, co powiedziałeś przy poprzedniej konferencji, że gdybyś przegrał, to zgoliłbyś brodę, to co ty byś mi podarował?
Dobra, dobra, to jestem za. Ja ci kupię twój pierwszy biały pas w brazylijskim jiu-jitsu.
Dobra, okej. To jesteśmy...
No bo mówiłeś, że parter robisz, to już masz pas.
Dobra, to jesteśmy umówieni.
Nosił bonus razy kilka powieźli i bonusa.
Chciałbym ci bardzo podziękować, Taksi Złotówa, za bardzo fajny prezencik.
No?
Wiesz co, ja mam tyle siły, że ja na swoich plecach bez problemu wniosę tą marchew, ale widzę, że ty za bardzo siły nie masz, bo przez 3 sekundy tylko mnie woziłeś tą taczką, więc zmęczyłeś się naprawdę.
Podajcie tam mikrofony. <laughs>
I witamy 240 tysięcy osób. Wielkie brawa.
Lecimy po ćwierć bańki, co? Lecimy.
Lecimy do ćwierć miliona.
Bonus, trochę oszczędzam siły na walki, bo powiem szczerze, że jest jedna rzecz, której się obawiam, że jak zobaczę tego kołowrotka na żywo, to uduszę się śmiechem, wiesz.
Wiesz co, ja powiem więcej. Jeżeli wykurwię ci z tego kołowrotka i znokautuję cię i to będzie historyczna walka, która będzie pokazywana we wszystkich stacjach na świecie.
<laughs> Okej, dobrze.
A spróbuję zrobić tak, żeby cię znokautować właśnie tym kołowrotkiem.
Dobrze.
No spróbuj, spróbuj, może w końcu coś ci się uda zrobić w tym MMA, bo do tej pory tylko jesteś słynny z mocnej gęby, nic poza tym.
O, a.
Wiesz co, Szymonku? No nie, powiedziałbym coś za bardzo, ale no szanuję cię i tak jak powiedziałem, nie będę cię obrażał tutaj. Wiesz co, no ja mam taki styl, jestem sobą, ja zawsze dużo mówię, ale zrobię wszystko, żeby po prostu wyjść do tej walki tak nastawiony, że urwę ci po prostu głowę w pierwszych sekundach.
No właśnie, dużo mówisz, dużo mówisz, zawsze dużo mówisz. Chciałbym, żebyś po tej walce wyniósł lekcję, nauczył się trochę więcej pokory.
Spokojnie, pokory to ja mam dużo, o to się nie martw, ale mówię, ja nie będę kalkulował tutaj z tobą, bardzo cię lubię, ale po prostu będę robił wszystko, żeby po prostu jak najwięcej bólu ci zadać.
No nie mogę się doczekać.
Dobrze, w takim razie pytanie jeszcze do dziewczyn. Oj, ponownie rozdrapywanie ran, ale trudno. Esmeraldo, w ostatnim wywiadzie Marta powiedziała, że doskonale wie, ile ćwiczysz i na jakim jesteś etapie, na jakim jesteś poziomie.
Proszę o ciszę na widowni.
Prosimy o ciszę na widowni. Esmeralda, Marta powiedziała, że wie, ile ćwiczysz, na jakim jesteś etapie przygotowań i zarzuciła ci, że podałaś fałszywą wagę, a jedyne, co potrafisz, to photoshopować zdjęcia. Jak się do tego odniesiesz?
Ja nie śledzę poczynań Marty w internecie w żaden sposób, więc nie widziałam nawet tego wywiadu z nią. To, co ona mówi, niech mówi, no ona wiele rzeczy potrafi powiedzieć. Zobaczymy, co pokaże 30. Na to czekam. Także nawet nie chcę mi się odnosić do tego komentarza, bo no, co mogę powiedzieć?
Marta, to może ty powiesz, bo też...
Nie, nie chcę mi się tego komentować.
No właśnie, bo jestem ciekaw, bo też powiedziałaś o tym waszym konflikcie, który jakby rozgorzał po ostatniej konferencji, po tym, jak ona cię obrażała, ale nie powiedziałaś nam tak naprawdę, o co poszło. Widzieliśmy ten wywiad, nie wiemy, o co chodzi w tym momencie jakby. Co takiego powiedziała Esmeralda, co cię uraziło, czy trafiło cię?
Słuchaj, no byłeś na ostatniej konferencji, wszystko słyszałeś.
Chodzi o konferencję.
Więc
Mhm. W porządku, w porządku. To w takim razie ostatnie słowo Esmeraldo do Marty i ostatnie słowo Marto do Esmeraldy przed tym, jak spotkacie się na ważeniu, a później już na gali.
Jako że kobiety mają pierwszeństwo, to zacznę pierwsza. Powodzenia, Marta, no i tyle.
skoro kobiety mają pierwszeństwo, to z mojej strony chuj ci na łeb.
A tobie do buzi, bo lubisz to najbardziej.